Cześć, nazywam się Sroka i dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie lootboxy. Postaramy się odpowiedzieć w tej serii filmów na dwa kluczowe pytania. Pierwsze z nich brzmi, jak bardzo gracz jest dymany przez stronę. Drugi z nich brzmi, czy streamerzy mają podkręcony drop. W tym filmie weźmiemy pod lupę pytanie pierwsze. By odpowiedzieć na to pytanie, musimy powiedzieć sobie o tym, czym dokładnie są lootboxy oraz czym jest RTP i jak je liczyć. Zatem czym dokładnie jest lootbox? Lootbox jest po prostu skrzynią z nieznaną zawartością, która w naszym przypadku jest skinem w CSGO. Strona nie oferuje ich sprzedaży, znaczy w pewien sposób oferuje, ale nie możemy tych pieniędzy wypłacić. Możemy tylko otworzyć kolejne skrzynki dzięki nim, czyli po prostu zasilają nasz portfel na danej stronie. Możemy te skiny również sprzedać, ale to już byłoby na markecie Steam lub innych mniej legitnych miejscach. W każdym razie strona podaje nam szansę procentową na wypadnięcie danego skina oraz jego wartość, do której przejdziemy sobie troszeczkę później, bo to akurat niezły ananasek. Natomiast wartość RTP, czyli Return to Player, mówi nam o tym, jaka średnia kwota wróci do gracza. Weźmy prosty przykład do łatwiejszego zrozumienia. Rzucam monetą, a ty, wariacie, obstawiasz losową kwotę na to, co wypadnie. Dajmy stówkę. Jak nie trafisz, to tracisz, co obstawiłeś, a jak trafisz, to daję ci drugie tyle. Pytanie brzmi, czy grając całą noc byłbyś stratny, czy nie? W tym przypadku typowy gracz nie byłby ani stratny, ani nic by nie zyskał. RTP byłoby równe dokładnie 1. W każdym razie RTP mówi nam o tym, jaka kwota wróci do gracza. Jeśli byłoby 0,95, to obstawiając stówę, średnio do gracza wróci 95 zł. Jak w takim przypadku policzyć RTP skrzynki? Teoretycznie jest na to wzór, ale w tym filmie przedstawię troszeczkę inny sposób, która będzie trzymała się tej tematyki. Graliście kiedyś w Sapera? Pewnie tak. To jaka jest szansa, by klikając na pałę przejść tą grę? Ciężko policzyć, a tym bardziej ciężko w ogóle znaleźć sposób na podejście do tego. A gdyby tak zamiast liczyć te wszystkie możliwości, zagrać Sapera klikając na pałę tak z milion razy, następnie liczbę wygranych gier podzielić przez liczbę wszystkich gier. Wtedy otrzymalibyśmy szacunkowe prawdopodobieństwo na wygranie w ten sposób. Taką metodę nazywamy metodą Monte Carlo i jest dosyć przydatna i często używana na przykład w finansach. I to właśnie jej użyjemy do szacowania wartości RTP naszej skrzynki.
Podsumowując, naszym celem jest zrobienie programu, który zasymuluje nam otworzenie podanej przez nas liczby skrzynek. Sumuje te wszystkie wartości skinów, które wylosowaliśmy, podzieli tą sumę przez łączny koszt otwarcia tych wszystkich skrzynek i w ten sposób uda nam się przybliżyć wartość RTB. Jak to zrobić? W przypadku skrzyni mamy do czynienia z rozkładem dyskretnym, ponieważ mamy skończoną liczbę skinów do wyciągnięcia. Żeby zrobić więc ten program, musimy sobie wejść na naszą stronkę, wybrać daną skrzynkę i ręcznie przepisać wszystkie skiny, procenty do nich przypisane oraz wartość, jaką deklaruje strona. Mając tabelę, możemy przejść do zrobienia prostej maszynki losującej. Ja wykorzystam w tym celu funkcję random w Pythonie. Funkcja ta zwraca losową wartość z przedziału 0,1 i, co jest ważne, mamy tutaj do czynienia z rozkładem ciągłym. Musimy teraz przejść z tego naszego rozkładu ciągłego do identycznego rozkładu, jakiego mieliśmy w naszej skrzynce. W tym celu wystarczy, że wynik z funkcji random przemnożymy razy 100. Wtedy będziemy mieli jakąś losową liczbę z przedziału od 0 do 100. Wystarczy teraz skasować znak procenta przy naszych szansach na skina, jakie sobie zapisaliśmy wcześniej w tabelkach, i utworzyć z tego w odpowiedni sposób przedziały, które będą determinowały nasz wynik. Dla przykładu i dla jaśniejszego zrozumienia. Załóżmy, że mamy 5% szans na wypadnięcie skina do AK. Liczba, która decyduje o skinie, jest przedział od 0 do 100. To jest to nasza przemnożona funkcja random. Zatem przepisuję teraz przedział od 0 do 5 do tego skina do AK. Czyli jeśli wypadnie wartość z tego przedziału, dajmy na to na przykład 4, dostaję tego skina do AK. Załóżmy teraz, że szansa na AWP jest równa 2% i jemu też muszę przypisać w takim razie jakiś przedział. W tym przypadku, skoro od 0 do 5 jest dla AK, to niech od 5 do 7 będzie dla AWP. Więc te wartości, które miałem procentowe dla skinów, oznaczają teraz długość przedziałów, jaki musi mieć. Te przedziały mogą być w dowolnych miejscach, ale muszą być po prostu określonej długości. Samo napisanie skryptu możecie potraktować jako zadanie domowe. Ja teraz przejdę do podsumowania moich wyników. Skupiłem się na skrzynce za 840 zł, z pewnej strony, której na pewno nie reklamuję, pewien zakolak, co bił żabę 40 godzin. I wyniki są Dziwne. W symulacji otworzyłem milion skrzynek. Łączna wartość skinów podawanych przez stronę wynosiła dokładnie 758 462 470, tam bez groszy, co przenosi się na RTP na poziomie 0,902, co teoretycznie powoduje, że wpłacając stówę tracimy dychę. Nie ma dramatu. Ale właśnie, wykorzystaliśmy dane ze strony, gdzie gramy. A gdybyśmy sprawdzili te wartości skinów na innej stronie, w końcu nie będziemy ich tam sprzedawali. W sensie nie będziemy tego sprzedawali na stronie z lootboxami, bo no nie możemy. Wykorzystałem w tym celu stronę wiki.cs.money i nie spodziewałem się, że znajdę aż takie kwiatki. W zasadzie każdy skin jest, no, ma zawyżoną wartość. Czyli strona przekłamuje wysokość wygranej i to stosunkowo sporo. Dla przykładu Butterfly Knife Doppler Sunfire, główna nagroda jest warta 65 tysięcy złotych, delikatnie mniej, ale no idziemy w tym kierunku 65 tysięcy. Z kolei na wiki.cs.money jest ona warta 55 tysięcy. No i takie przekłamanie jest w zasadzie na każdym przedmiocie. Tutaj może kilka przykładów. M9 Bayonet Lore 14K na stronie z lootboxami, 10K na CS Wiki, Karambit Freehand 3,5K na stronie z lootboxami, 3K na CS Wiki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, zresztą widzicie tutaj na ekranie. W rzeczywistości RTP wynosi około 0,68, a to już jawne dymanie. W Anglii, żeby, jeśli dobrze pamiętam, żeby jakaś gra hazardowa była legalna, RTP musi być na poziomie 0,95. Tutaj obie by tego nie przeszły, ale ten nasz przypadek, gdzie porównujemy ceny z rynkiem, to jest już dramat. W każdym razie w następnym odcinku spróbuję, o ile będzie to możliwe, odpowiedzieć na pytanie, czy streamerzy mają podkręcony drop. To robi kilka problemów. Głównym problemem, jaki jest, to jest po prostu to, że strona regularnie, delikatnie zmienia te procenty czy wartości skinów, co powoduje, że mimo wszystko jest to delikatnie inna skrzynka, a bardzo chciałbym, żeby tym moim obliczeniom nie dało się w żaden sposób ich podważyć, zwłaszcza jeśli już wyciągam cięższe działa. Póki co, nawet na tej skrzynce, którą teraz sprawdzałem, musiałem dane jeszcze raz aktualizować i rzeczy, które miałem, wyniki, które miałem zapisane w przypadku Zakolaka, już no, nie są aktualne. Więc robi to sporo problemów.
I muszę się zastanowić, jak chcę do tego podejść, żeby to miało ręce i nogi. W każdym razie, jeśli interesują Was właśnie takie tematy hazardowe związane z prawdopodobieństwem, czy po prostu chcielibyście się podszkolić z matmy, bez płacenia za żadne kursy czy wchodzenia na inne strony, to zostaw lajka i suba, to mega mnie wspiera. Dziękuję Wam i trzymajcie się, cześć.